To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. Świnka Peppa. Zabawy w błocie.
Dzisiaj pada deszcz, dlatego Peppa i George nie mogą się bawić na dworze.
Tato, przestało padać. Czy możemy wyjść?
Haha, dobrze, biegnijcie, dzieci.
Peppa uwielbia skakać w kałużach.
Uwielbiam kałuże.
Peppo, jeżeli chcesz wskakiwać w kałużę, musisz założyć kalosze.
Dobrze, mamo.
George też lubi skakać w kałużach.
George, jeżeli wskakujesz do kałuży, musisz założyć kalosze.
Peppa lubi opiekować się swoim młodszym braciszkiem George'em.
George, poszukajmy większych kałuż.
Peppa i George świetnie się bawią. Peppa znalazła małą kałużę. George wskoczył do ogromnej kałuży.
Spójrz, George, tam jest naprawdę wielka kałuża.
George chce pierwszy wskoczyć do kałuży.
Stój, George! Muszę sprawdzić, czy tu jest bezpiecznie. Dobrze, możesz tu wskoczyć. Nie płacz, George, muszę cię pilnować.
Peppa i George świetnie się bawią w kałużach.
Słuchaj, George, chodź zawołajmy tatę.
Wielkie nieba.
Tato, tato, czy wiesz, co robiliśmy?
Niech pomyślę. Czy oglądaliście telewizję?
Nie, tatusiu.
Kąpaliście się?
<laughs> Nie, nie.
Już wiem, na pewno skakaliście po kałużach.
Tak, tak, tato, skakaliśmy po kałużach.
O, jesteście bardzo brudni.
O!
No cóż, to tylko błoto. Sprzątnijmy, zanim mama zobaczy ten bałagan.
Tato, gdy już się wyczyścimy, przyjdziecie z mamą się z nami pobawić?
Tak, pobawimy się wszyscy w ogrodzie.
Peppa i George zakładają kalosze. Mama i tata też się ubierają. Peppa bardzo lubi skakać po kałużach. Wszyscy lubią skakać po kałużach.
O, tato świnko, ależ jesteś umorusany.
To tylko błoto.
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Andrzej Chudy i inni. Opracowanie wersji polskiej GMC Studio.